Dzień dobry Państwu.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Wójtowie, dziękuję bardzo za udzielenie głosu. Korzystając tutaj z okazji, że mm, mamy pana starostę, pana Krzysztofa Fabera, chcielibyśmy też jako stowarzyszenie zadać kilka pytań, ponieważ wracając do sytuacji, w której rozmawiamy o możliwościach organu dotyczącego wznowienia postępowania, uzyskując dokumentację w formie dostępu do udostępnienia informacji publicznej, rzeczywiście z poziomu wojewody uzyskaliśmy jedynie część tej dokumentacji w starostwie, ale już po upływie wymaganego terminu dwóch miesięcy uzyskaliśmy dokumentację, w której po jej analizie, może nie aż bardzo dogłębnej, natomiast spójności zawartości można stwierdzić, iż rzeczywiście no, jest ona niekompletna. Jest ona niekompletna w zakresie przede wszystkim kwestii związanych z zgodnością z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, czyli tutaj to, co pan radny Adam Sawina przytoczył, mianowicie chodzi tutaj przede wszystkim o kwestię zgodności wysokości obiektów budowlanych, które są zaprojektowane w wysokości prawie czternastu metrów w stosunku do zapisów miejscowego planu, gdzie dopuszcza się obiekty czy budynki o wysokości sześciu metrów. Kolejną kwestią jest kwestia sposobu użytkowania nieruchomości, na której ma powstać biogazownia przez jej poprzedniego dzierżawcę, czyli posiadając oświadczenie poprzedniego dzierżawcy z początku marca tego roku, który potwierdza, iż przed rokiem dwadzieścia, przed rokiem dwutysięcznym zdemontowany został kocioł na paliwo stałe oraz infrastruktura istniejąca na terenie działki, która miała to ciepło transportować do poszczególnych obiektów. I zostało to wskazane w tym oświadczeniu i było to wykonane, że tak powiem, na polecenie K O W R u. Czyli w momencie, kiedy projektant oraz osoba sporządzająca ekspertyzę techniczną na potrzeby przygotowania realizacji tej inwestycji, planu dokumentacji, rozmija się z dokumentami istniejącymi, faktycznymi, które potwierdzają, że taka instalacja nie jest, że tak powiem, istniejąca w tym obiekcie, no jest to niezgodność z planem, ponieważ zmiana planu odbyła się w dwa tysiące jedenastym roku, a to wszystko nastąpiło przed dwa tysiące jedenastym rokiem. Czyli to jest kolejna kwestia. No niestety nie uda się nam tutaj z panem starostą jakby skonfrontować tej kwestii. Kolejną kwestią jest właśnie też to, iż posadowienie, sytuowanie takiego obiektu biogazowni jest zabronione z uwagi na stworzenie zagrożenia dla życia i ludzi, z uwagi na wystąpienie, ewentualne wystąpienie poważnej awarii.
Dlatego uważamy, że osoby, które podpisywały tą decyzję, czy osoba, która podpisała tą decyzję, niestety wykazała się stalowymi nerwami, bo naprawdę nie trzeba sobie zadać dużo, jak to się mówi, trudu, aby znaleźć rzeczy, których brakuje w tej dokumentacji. Przede wszystkim najważniejszą kwestią jest projekt technologiczny, który określa sposób funkcjonowania tego, tego, że tak powiem, przedsięwzięcia i on określa, czy będzie wymagany dowóz substratu z zewnątrz, a w przypadku dostawy z zewnątrz decyzja środowiskowa o uwarunkowaniach środowiskowych będzie wymagana. Jeżeli rozpatrzymy to gospodarstwo jako całość, ponieważ nie da się rozpatrywać biogazowni jako pojedynczego elementu, tego, który jest zaprojektowany na działce dziesięć dwadzieścia jeden przez dziewiętnaście, ale rozpatrujemy to w kontekście gospodarstwa, gdzie mamy tą dostawę substratu, powiedzmy, z innej działki, z innych obiegów, to świadczy to o tym, że będzie po pierwsze pojawiał się ruch zewnętrzny, po drugie będą dostawy, a po trzecie przy takim areale, przy takiej jakby wielkości tego zadania wymagana będzie określona liczba, że tak powiem, chowu krów. Przekroczenie dwustu dziesięciu sztuk w tym przypadku po, po wyliczeniach stwierdza, iż niestety ten obiekt będzie, że tak powiem, stanowił właśnie o wydaniu decyzji o uwarunkowaniach środowiskowych, ponieważ przedsięwzięcie będzie oddziaływać na środowisko.
Panie Piotrze, Boże, to do meritum, które dzisiejsze...
I do, i do, i do meritum, i do meritum sprawy.
Tak, tak.
W dniu wczorajszym odbyło się spotkanie, na którym mieliśmy okazję uczestniczyć. Zostały tutaj wytknięte kwestie związane, że tak powiem, z tym, iż w trakcie dzierżawy nie można przekazać na cele statutowe gminy terenu, ponieważ jest on objęty umową dzierżawy. Po weryfikacji zapytania ofertowego, które było skierowane na przetarg, w przetargu, w punkcie piątym zapisy mówią, że jest troszeczkę inaczej. Może ja to przytoczę tutaj. K O W R zastrzega, że w trakcie trwania umowy może wypowiedzieć umowę dzierżawy, także zawartą na czas oznaczony w celu wyłączenia z dzierżawy całości lub części nieruchomości, która jest niezbędna na cele publiczne w rozumieniu przepisów o gospodarce nieruchomościami oraz wyłączenia do trzydziestu procent powierzchni użytków rolnych będących przedmiotem dzierżawy. Czyli co wczoraj usłyszeliśmy tutaj na tym spotkaniu, gdzie mieliśmy przedstawicieli Ośrodka Krakowskiego K O W R?
No właśnie.
Rozumiem, że w związku z tym to, co pan przewodniczący przytoczył, yy, niestety nie ma chęci i jakby jest cały czas działanie sprzeczne z jakby tutaj oczekiwaniami lokalnego samorządu, Rady Gminy, wójta gminy, po to, żeby tą działkę przejąć na cele publiczne. Szanowni Państwo, ja do Was zwracam się tutaj jako przedstawiciel, jako mieszkaniec z prośbą, Aby postarać się uzupełnić ten wniosek i w taki sposób, aby on był kompletny, opatrzony właśnie analizą prawną, tutaj zwracam się również do obsługującej gminę kancelarii prawną, prawnej, aby przygotować tę dokumentację w taki sposób, żeby naprawdę nie było zastrzeżeń. Wykazać również do władającego tym terenem, że są przesłanki ku temu i możliwości, aby ten wniosek został skierowany dalej po jego oczywiście kompletności i sprawdzeniu tej kompletności do ministra i abyśmy mogli, że tak powiem, ten cel osiągnąć. Oczywiście wiąże się z tym jeszcze kilka innych kwestii, ale tego tutaj nie będę poruszał. Także yy, uważamy po pierwsze jako stowarzyszenie po analizie dokumentacji, że przesłanki do wznowienia postępowania z artykułu sto czterdzieści pięć ustęp jeden punkt pięć o istniejących w czasie wydawania decyzji istotnych, a nie przedstawionych przez inwestora faktach świadczą o tym, że można to postępowanie wznowić i chcielibyśmy, żeby Rada Gminy poparła to i skierowała taką korespondencję również w odpowiedzi być może na tą, która była skierowana tutaj w kontekście jakby zażegnania sporu do starosty o rozpatrzenie i żeby tą sprawą zajęły się osoby, które rzeczywiście zajmują się wydawaniem decyzji i pracują w tym referacie w kontekście rzeczywiście pełnią tam funkcji. Ludzie, żeby to były osoby, nie chcę tutaj powiedzieć, żeby ktoś się nie obraził, niekompetentne, ale żeby to były osoby, które rzeczywiście przeanalizują tą dokumentację i jeżeli jest ona wadliwa z punktu widzenia opracowania, to żeby to zostało wskazane i jeżeli wtedy decyzja jest, no, nie podlegałaby wydaniu, to żeby, że tak powiem, odpowiednia, odpowiednie zapisy się znalazły. W kontekście wypowiedzenia umowy dzierżawy ma to miejsce, tutaj mogę to potwierdzić, jest oficjalne pismo K O W R u, iż z dniem chyba szesnastego lutego dzierżawa, podzierżawa tej działki wygasła. Została umowa po prostu rozwiązana. Czyli w tym momencie nie ma prawa do, do dysponowania gruntem na cele budowlane, wobec tego na podstawie tej decyzji ta osoba realizować jej nie może. Niemniej jednak dzierżawca wystąpił do K O W R, do pani dyrektor, pismem dwudziestego, odpowiedź dostał dwudziestego pierwszego, iż chciałby prowadzić tę pracę, stricte tak jak jest to określone w sentencji, w ramach remontu. Bardzo Państwu dziękuję.
Dobrze. Dziękuję. Pytania, ale to ja wiem, że były pytania do jakby przedtem do organu, do starosty, ale mówię, no jeżeli, jeżeli nie, no tutaj do mieszkańca oczywiście.
Myślę, że to zostanie przekazane. Tak, tak, tak liczę na to, że ktoś po prostu będzie w stanie to przekazać.
Yy, tak.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Pani Natalia i później mamy pytania. Czy w dyskusja dalej jesteśmy? No. Proszę bardzo. Też.
Dzień dobry. Ja może tak krótko tylko powiem. No, nasza wiedza jest już dość szeroka zarówno o samych biogazowniach, jak i o prowadzonym postępowaniu.
I mamy przykłady na terenie Polski, gdzie starostwa, mimo iż zostały przedstawione kompletne dokumentacje, jednak wydawały decyzje negatywne, biorąc pod uwagę jakby właśnie ten ważny interes społeczny oraz ochronę środowiska. Więc no ja także tutaj być może pracownicy starostwa oglądają tą transmisję, bo też mam taką prośbę. No już trzy tygodnie temu poszły do starostwa nowe okoliczności, które mogłyby wzruszyć podjętą decyzję, by oni się do tego ustosunkowali i właśnie wzruszając tą decyzję wzięli pod uwagę kwestie, które, które wcześniej jakby nie były brane. Jeszcze chciałabym tak skomentować wcześniejsze słowa pana starosty, no niestety już go nie ma. My także dostaliśmy to pismo od wojewody i wojewoda nie procedował jakby całej procedury, czy wszystko było zgodnie z prawem. On tylko procedował, czy zarówno ja, jak i wójt możemy być stroną. Nie było w ogóle mowy odnośnie samego postępowania, a już kilka razy i w mediach, i, i właśnie w rozmowach się to, się to powtarzało, więc to chciałam tylko skomentować. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czyli znów mamy faktycznie, faktycznie szczątkowe do końca, czy prawdziwe informacje, czy szczątkowe informacje, czy pełne informacje, więc widzimy, co strona się wypowiada. Tutaj przed momentem było, że wojewoda rozpatrywał to pod kątem, ale z prośby wniosku, a, a czy, czy nie, nie proceduralnie, więc niech to zbada sąd w trybie skargowym i niech rozpatrzy całość e, wszystkich aspektów tutaj proceduralnych i, i, i też z punktu widzenia właśnie środowiskowego, czy, czy należało uwzględnić też e, interes społeczny. E, Proszę bardzo, pan.
Ja jeszcze chciałem gwoli wyjaśnienia, bo tu padło pytanie, skąd się pojawiła ta sprawa dowozu biomasy? Skąd to wynikło? To wynikło stąd, że na komisji, kiedy tutaj przybył inwestor, padło to pytanie, zadaliśmy, czy biomasa wystarczy na samowystarczalność tej biogazowni? On mówi, że będzie dowoził. Dziękuję bardzo.
No i znów mamy z punktu widzenia samego inwestora, pisze we wniosku co innego, tutaj na komisji, na organ, przy organie rady składa co innego. Po prostu no, mamy rozdźwięk praktycznie samego stanowiska inwestora. Pan Adam, proszę bardzo.
Ja chciałbym, żebyśmy jeszcze szczegółowo i bardzo przychylili się do tego wniosku złożonego przez pana inżyniera Piotra, bo ja zrozumiałem, że chodzi aby poprzez Radę jeszcze, mając odpowiednie dokumenty, dowody i tak dalej, wystąpić o no, cofnięcie tej, czy rozpoczęcie procedury cofnięcia. Pytanie, czy nie ewentualnie iść jeszcze w kierunku tego wniosku, który poszedł do sądu administracyjnego, żebyśmy jak najszybciej, jak najwięcej konkretnych dokumentów dostarczyli, żebyśmy na tym etapie, który jest najbardziej gorący, po prostu starali się powstrzymać to dzieło, które nawet uratowałoby inwestora przed dalszymi stratami.
Dziękuję bardzo, proszę panu, panu wójtów o odpowiedź, bo był padł jasny tutaj y, oczekiwanie ze strony mieszkańca, pana inżyniera, y, wniosek o uzupełnienie pewnych wniosków do KOWR-u, czy, czy, czy też y, wniosek ewentualny ponowny, ale tu jako nie rada, tylko wójt, organ może podjąć w imieniu gminy działania. Bardzo proszę, panie wójcie.
Szanowni Państwo, oczywiście do tej pory nie zabierałem głosu. Uważałem, że polemika moja z tutaj z, z mieszkańcem czy, czy panem starostą nawet pewnie bardziej rozgrzeje emocje na tej sali. Więc Szanowni Państwo, oczywiście mnie jako wójta obowiązuje pro, ścieżka, procedura administracyjna, więc przysługiwało mi prawo odwołania się od decyzji pierwszej instancji, czyli starosty, do decyzji wojewody. Odwołałem się do drugiej instancji. Oczywiście ta decyzja została podtrzymana przez obydwie instancje. No to przysługuje mi ścieżka administracyjna, czyli
Skarga.
Wojewódzki Sąd Administracyjny. Zostało złożone stosowne pismo. Czekamy, bo już długo czekamy, żeby wyszło z Urzędu Wojewódzkiego do Sądu Administracyjnego. Czekamy na nadanie numeru sprawy i w tym trybie tą sprawę ja zgłaszam do prokuratury o nadzór. Zresztą takie pismo już jest przygotowane, tylko czekam na ten numer sprawy, jaka, jaka wyjdzie z Urzędu Wojewódzkiego, a trafi do Sądu Wojewódzkiego, żeby taki, taki zawiadomienie i taki wniosek do prokuratury złożyć. Ale równocześnie no, nie siedzimy nie, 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 i nic nie robimy, bo, bo to nie jest tak do końca. Szanowni Państwo, my cały czas w tym temacie pracujemy i to szeroko można powiedzieć i przez powiedzmy przysługujące administracyjne ścieżki, jak i również przez tutaj pracę stowarzyszenia, bo, bo myślę, że trzeba wszystko zrobić, żeby to zatrzymać. Więc zlecone zostało opracowanie tutaj do firmy, która z zewnątrz została wybrana z trzech ofert, opracowanie Jak, jak będzie, jakie będzie oddziaływanie tej instalacji na środowisko, na otoczenie, powiedzmy, tego miejsca. Więc czekam na to, na to opracowanie. Tam była w umowie termin trzech tygodni, więc myślę, że po świętach będzie, dlatego cały czas, nie mając tego dokumentu, no, zwlekałem ze spotkaniem tym, o które zabiega inwestor, bo rzeczywiście mając taką, taką opinię, mogę coś bardziej, powiedzmy, w tym temacie powiedzieć, zająć stanowisko, czy będzie oddziaływanie na środowisko, czy też nie będzie. Jest to niezależna firma, nawet nie wiem skąd, ale w każdym razie niezależna. I myślę, że ta ścieżka administracyjna mi obowiązuje i ja poza nią nie mam zamiaru póki co wychodzić, żeby, tak jak tutaj padło na tej, na tej sali dzisiaj, żeby nie mieć problemu no, z prawem, no i, i powiedzmy związanym z tymi doniesieniami do prokuratury. Szanowni Państwo, na tą okoliczność, i też to powiem publicznie, bo, bo tak wszyscy o, o, wszyscy o, o temacie rozmawiają, tylko na przesłuchania, to, to niestety zaczynam jeździć ja i tłumaczyć się z nie swoich rzeczy. Szanowni Państwo, byłem na przesłuchaniu na policji na zlecenie prokuratury, pewnie nowotarskiej, bo nawet nie wiem której, żeby wytłumaczyć się, dlaczego się odwołuję od tej decyzji starosty. No ludzie, w tym, w tym kraju to jest do góry nogami wywrócone chyba wszystko. Tak jak tutaj pan, pan Zbyszek Marszałek mówi, to potwierdzam. To, to państwo już nie, zaczyna nie pracować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie wójcie. No, my pewnie wszyscy kiedyś będziemy się z punktu widzenia tłumaczyć, bo padł no, co do, co do faktycznie podejmowania działań i, i też rzeczy, które miały miejsce i zaistniały.
Będzie mi raźniej.
Więc a teraz jakby pewną spójność zacząłem się układać, bo po prostu, bo wtedy faktycznie to była jeden, jeden, jeden fakt, teraz połączenie pewnych faktów po prostu daje pewien, pewny obraz. <coughs> Przepraszam. Proszę bardzo, jeszcze ktoś zabrał chciał głos? Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja, drodzy Państwo, chciałem o, Wam to może tak, ale odnośnie tego, tej sprawy, tej, tej biogazowni i sprawy konserwatorskiej. Bo tutaj faktycznie tutaj by pasowało, żeby ktoś też zainteresował się tym, albo nie wiem, gmina wystąpiła do konserwatora wojewódzkiego, albo coś w tej, w tej sprawie, bo ja nawiążę, przepraszam, że nawiążę do Sieniawy, bo niejednokrotnie wiele obelg pod adresem i wójta, i swoim y, Znosiłem i, i próbowałem wytłumaczyć, bo powstał budynek przy kościele, przy kościółku Świętego Antoniego. Co wójt robi, co my robimy, radni, sołtys, że pozwoliliśmy na taki budynek wybudować. Ja starałem się wytłumaczyć tak, jak to jest i od, odsyłałem do pana starosty, no bo faktycznie starostwo wydaje zezwolenie, a nie my. I opowiem jeszcze jeden fakt, odnośnie, który może jest, ale, ale jest bardzo ważny i warto, żeby to podnieść. Bo my na tej radzie, na tej sali podejmowaliśmy w tamtym roku uchwałę o zniesieniu dwóch pomników przyrody przy kościółku Świętego Antoniego. Chodziło o wycięcie dwóch drzew. To był jawor i lipa. I podjęliśmy taką uchwałę, wszystkie zgody dendrologa i tak dalej, badania były, były, wszystko, ale komuś się tam nie spodobało i napisał skargę do konserwatora do Krakowa. Więc konserwator w Krakowie oczywiście odniósł się tutaj z tą sprawą. Była wizja lokalna, ponowna była wizja lokalna, bo konserwatora nowotarskiego i wstrzymał wycinkę tych drzew i ja byłem przy tym akurat z księdzem proboszczem i tam z Radą Sołecką byliśmy przy kościółku no i rozmawialiśmy z tym panem konserwatorem na ten temat i on powiedział, no, że musiał, bo takie dostał zalecenie od konserwatora wojewódzkiego, bo ktoś podważył, że jednak te drzewa nie zagrażają, nie stwarzają żadnego zagrożenia, zagrożenia ani dla kościółka, ani dla ludzi. Jeżeli dendrolog wydał takie coś i tak dalej, no konserwator mówi, no ja muszę tak działać i tak dalej. I przy tej, ale do czego nawiązuję? Przy tej okazji zapytałem się konserwatora, proszę mi powiedzieć, jak pan mógł wydać zezwolenie, zgodę na wybudowanie tego domu przy tym, w tej strefie konserwatorskiej takiej. No usłyszałem taką odpowiedź, ja nie sprawdzałem, jaka to jest dokładna strefa, czy to jest ścisła, czy to jest jakaś nieścisła. Dla mnie laika to niewiele to mówi, no nie? Ścisła to pewnie jakaś będzie pewno niewielka. No i kazał mi się zwrócić tam, żebym przyjechał, to mi to wytłumaczy. Nie pojechałem, powiem szczerze. Ale, ale do czego zmierzam? To jeżeli ktoś takie drzewa potrafi wstrzymać i, i konserwator wojewódzki, żeby ponownie nakazać, a, my, a ksiądz proboszcz dostał zalecenia bardzo duże. Także teraz, no, nie, nie będę się rozwodził, bardzo, bardzo duże. I jeżeli tutaj mamy, mamy taki, ale jeżeli tutaj mamy taki zabytek, jaki tu jest pałac, I w tym obrębie ma powstawać takie, takie coś, to ja nie wiem, czy nie warto by zainteresować konserwatora wojewódzkiego, konserwatora zabytków, żeby to zbadał dogłębnie.
Panie Tadeuszu, ja wiem, że to jest wątek, który dotyczy...
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. No wiele tutaj słów pada na tym i myślę, że czy znów faktycznie na wniosek, czy z urzędu same organy do tego powołane powinny wszcząć, widząc po prostu, że <clears throat> należy zweryfikować czy sprawdzić pewne działania, postępowania już, które zakończyły się decyzją. Zostawiam to po prostu jako, jako w przestrzeni publicznej. A wracając do tego, do tych słów tutaj pana Adama i wniosku pana, pana Piotra, żeby, żeby to w jakiś sposób Rada się do tego tutaj przy, przyłożyła, czy, czy zarekomendowała, żeby ten wniosek, który szedł do, idzie do KOWR-u i do, był w pełni zgodny z tym, po tym spotkaniu wczorajszym, nie, że, żeby spełniać, żeby nie został znów w jakiś sposób potraktowany, odrzucony, czy, czy nie przesłany dalej do procedowania. No więc jest, myślę, że jak wszyscy siedzimy zgodni z tym, żeby służby wójta i obsługa prawna i plus sam wójt do tego, mówię, no przyłożyli się taką należną, taką staranność, żeby już nikt nie miał praktycznie żadnych wątpliwości, że czegoś tam brakuje, czegoś nie ma i od, odpisze nam KOWR, że nie procedujemy tego, bo czegoś nie ma. To, co nawet po prostu tutaj pani Ola nam tutaj kiedyś wyłuszczyła, że powinno być.
Wykorzystując dokumenty i wiedzę stowarzyszenia.
Tak, w pełni jakby z tym, jakby mówię, rozumiem, że wspólny cel, bo stowarzyszenie sygnalizuje o tym, ma wiedzę, ma pewien zakres wiedzy. Wczorajsze spotkanie też pokazało na komisji, czego faktycznie oczekuje jasno KOWR z, z punktu widzenia dokumentów formalnych. No to więc do, dopieszmy to i, i, i jak wszyscy tu jesteśmy, pewnie się zgodzimy z tym, żeby, żeby tak to po prostu taki wniosek poszedł. Panie wójcie. <laughs> Czy mamy to jakoś głosować, czy, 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 czy tego po prostu...
Żeby było formalnie w porządku, to nie wiem, przegłosować.
Dobrze, no właśnie, jesteśmy w punkcie uchwała z, co do podejmowanych działań. Czy jest do tej uchwały, bo tutaj padały pewne wnioski związane z zapisami, czy poprawą tego zapisu, ale ja myślę, że, że, że od, od, na, na czas przygotowania ona spełnia swoje po prostu zapisy formalno-prawne i, i też merytoryczne. To, że rozpracujemy miesiąc później, to, no to z uwagi na wniosek też samego mieszkańca zainteresowanego.
No ale tu jest kwestia ewentualnie kontynuacji dotychczasowego działania w tym zakresie. Tak było podane, nie?
Czy komisja coś wnosi?
Znaczy, no, my możemy zawsze wpisać, żeby było logicznie Zgodnie z stanem faktycznym po prostu kontynuację działań.
No, czyli, ta, czyli taki zapis mówiący o kontynuowaniu podjętych działań, tak? W uzasadnieniu później, nie? Czyli yy, z tym się zgadzamy, tak? Czyli proszę odnot... To ma być głosować jako...
Szanowni Państwo, to znaczy to musiałaby być poprawka do treści projektu uchwały zgłoszona i przegłosowana. Może to być na zasadzie, że wniosek mieszkańca rozpatruje się pozytywnie oraz wnioskuje się o kontynuację rozpoczętych działań. Można, nie wiem, dopisać w szczególności, co Państwo chcą podjąć, albo po prostu kontynuację.
Tak? Czyli ten, co zapis, który zaprezentowała pani mecenas w punkcie pierwszym, w paragrafie pierwszym dopisujemy.
To, to wnioskujemy o kon... Tak. Tak.
Tak?
Kontynuacja.
Rozpatruję pozytywnie wraz.
Pewnie. I wnosimy o kontynuowanie dalszych działań.
No, w tym zakresie oraz,
Czy kto jest za tą autopoprawką zgłoszoną tutaj przez przewodniczącą Komisji Skarg,
No. I reszta. Tak.
oraz kontynuację działań w tym zakresie.
Wniosków i Petycji? Autopoprawki mamy przygotowaną, projekt uchwały. Już głosujemy ten wprowadzenie tego zapisu do paragrafu pierwszego. Kto jest z Państwa za tą wprowadzenie tej autopoprawki do projektu uchwały? Kto jest przeciw, kto się wstrzymał od głosu? A, no już pani Ola się zwolniła, tak, tak. Musi... W głosowaniu brało czternastu radnych, czternaście za, pan Tadeusz Lewek, Adam Gracz, Anna Grafa, Zofia Kadłubek, Sylwia Klauzowicz, Zbigniew Marszałek, Grzegorz Parzygna, Jadwiga Pyka, Adam Sawina, Andrzej Sularz, Anita Targosz, Robert Woźniak, Paweł Wojtyła, Grzegorz Żądło, zero przeciw, zero wstrzymujących się, jeden nieoddany, pani Aleksandra Antolak, Rus nie brał udziału w głosowaniu. Stosunkiem głosu czternaście <clears throat> za uzupełnienie zostało wprowadzone do projektu uchwały numer R G zero zero sześć dwadzieścia dwa tysiące dwadzieścia trzy. I teraz głosujemy już cały projekt wraz z uzupełnieniem, cały, cały projekt uchwały. Podjęcie uchwały na wniosek Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w sprawie rozpatrzenia wniosku mieszkańca gminy Raba Wyżna R G zero zero sześć dwadzieścia dwa tysiące dwadzieścia trzy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał od głosu?
W głosowaniu brało czternastu radnych, czternaście za. Może przeczytam tylko osoba, która nie brała udziału w głosowaniu, czyli jedna, pani Aleksandra Antragrust, czyli czternastoma głosami za. Uchwała została podjęta. Numer pięćdziesiąt trzy łamane przez pięćset trzynaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia trzy z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie rozpatrzenia wniosku mieszkańca gminy Raba Wyżna. Podstawa prawna jak w druku. Paragraf pierwszy. Wniosek mieszkańca Raby Wyżnej z dnia piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozpatruje się pozytywnie i, wniosku, i zgodnie z tym zapisem uzupełnienie, że będzie się kontynuować działania w tym, w tym zakresie. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy do zawiadomienia wnioskodawcy o sposobie rozpatrzenia wniosku. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję Radzie za sprocedowanie i Komisji za rozpatrzenie tego wniosku.